Dzisiaj wyjątkowo odcinek pojawia się od razu, bez czekania na premierę, a to dlatego, że po ostatnim moim filmie rozgorzała wielka dyskusja na temat tego, o czym mówiłem, więc będę miał szansę na bieżąco się do tego odnieść. Zapraszam. Temat poprzedniego odcinka zostawimy sobie na potem, na sam koniec odcinka tego, a teraz porozmawiamy sobie o innych rzeczach. To nie będzie jakiś super news, ale chciałem o tym wspomnieć. Wybrali bowiem aktora do roli Joela w serialu The Last of Us, który jest adaptacją gry na konsolę. Każdy zna ten tytuł, bo był to naprawdę fantastyczny kawał dobrej rozrywki. I co chcę o tym powiedzieć, to to, że gość kompletnie nie pasuje do swojej roli. Zacznijmy od tego, że wybrali Latynosa do roli osoby, która Latynosem nie jest. I słuchajcie, nie zrozumcie mnie źle. Ja wcale nie jestem za tym, żeby promować jakiś określony typ osób, żeby kogoś lobować i tak dalej, ale ja jestem za wiernością odzwierciedlenia materiału źródłowego. I jeżeli na przykład widzimy bohatera, który wygląda tak, to ja chcę, żeby aktorzy dobierani do roli właśnie tej postaci w filmie też byli do niego podobni. Mieliśmy naprawdę mnóstwo fantastycznych propozycji. Sam podsyłałem Guya Pearce'a, albo tego gościa, albo nawet fani Degustatora pisali w komentarzach swoje propozycje i były one naprawdę świetne. Teraz pewnie na ekranie widzicie fotki osób, które mogłyby zagrać naszym zdaniem Joela. I ja się z tym zgadzam, jest po prostu podobny. No i teraz popatrzcie na tego aktora. Oryginalny Joel, oprócz tego, że był przystojny, męski, ale to jest najmniej ważne, miał na przykład zarost, dobry zarost, miał brodę. No i porównajcie sobie brodę takiego Joela do aktora, który ma go zagrać. No przecież <laughs> ten koleś ma tu, tu i tu troszeczkę i koniec. To jest tak, jakby na przykład wziąć do roli brodacza takie osoby z tego mema. Jak osoba z takim zarostem ma grać kogoś z takim zarostem? Nie rozumiem zupełnie, dlaczego nie zadbano chociaż o minimum podobieństwa. Poza tym ten jego nos, no kurczę, Joel zupełnie tak nie wygląda. Doborem takiego aktora do roli jestem naprawdę zdegustowany. I również jego brata Tomiego wybrali też Latynosa, więc robi nam się, kurde, nie wiem, jakieś meksykańskie The Last of Us. Ostatnio do moich zakupów z internetu ktoś dorzucił taką właśnie ulotkę. I co możemy na niej wyczytać? Są to rabaty. I czytamy. Rabat 2% przy zakupach powyżej 200 zł. Super intratna oferta, rabat 2% jak wydasz 200 zł. W ogóle mnie to nie zachęca do wydania 200 zł. A co czytamy dalej? Rabat 3% jak wydasz 500, rabat 5% jak wydasz 1000, rabat 7% jak wydasz ponad 2000 zł. Opcją, która ma sens, wydaje się opcja rabatu 7% jak wydasz 2000 zł, czyli jeżeli planuję wydać 2000 zł, to z takiego rabatu mogę skorzystać. Po co w ogóle dawać ludziom rabat 2% Jak wydadzą 200 zł. Co mi daje rabat 2%? I teraz ja naprawię tę ulotkę przy pomocy nożyczek i te trzy rabaty odetnę. O, i mogliby coś takiego tylko dawać wyłącznie. Przygotowuję się ostatnio do swojej hulajnogi elektrycznej, no i oczywiście, będąc w tym okresie poszukiwań, oglądam bardzo dużo filmów na ten temat. Chcę się dowiedzieć, jak jeździć, czy są jakieś triki, czy są jakieś porady, więc bardzo chętnie odwiedzam takie filmy. I trafiłem na taki jeden film, który teraz chcę Wam pokazać. Chciałem dostać jakieś cenne rady na temat poruszania się na hulajnodze i to jest to, co zobaczyłem. Ja sobie to włączę, żebym wiedział, na jaki temat się wypowiadam, odnośnie konkretnie czego.
Cześć, ja jestem Michał Górecki i dzisiaj pogadamy troszkę o tym, jak jeździć na hulajnodze elektrycznej i nie tylko elektrycznej. Ja mam parę porad, ja jeżdżę od 8 lat już chyba, no od 8 lat jeżdżę na różnego rodzaju hulajnogach.
8 lat praktyki i da nam pan trochę porad. Zobaczymy, jakie to porady będą.
Podzielę się z Wami moimi trikami na to, jak tego dokonać.
O, jeszcze jakieś triki będą, spoko, jestem ciekaw. Oglądajmy.
Więc po prostu uważajcie, ale nie jeździcie też tam, gdzie jeździć na pewno nie możecie. Tam, gdzie piesi nie mogą się poruszać, tam Wy też raczej jeździć nie powinniście. Po ścieżce rowerowej niby nie, ale jednak to jest najrozsądniejsze póki co rozwiązanie, jeżeli ta ścieżka jest, tylko uważajcie na rowerzystów, uważajcie na pieszych, a jeżeli jesteście w innym kraju, to zapoznajcie się z tymi przepisami, bo w każdym kraju te przepisy są inne. Warto kask nosić. To warto pomyśleć o ubezpieczeniu. Jest teraz specjalne ubezpieczenie dla hulajnogistów. Teraz jak działa dokładnie takie ubezpieczenie, to ja nie będę mówił. Wszystko jest w linku, który znajdziesz w opisie pod filmem.
Słuchajcie, no super rady. Ja sobie zdaję sprawę, że pan w trakcie nagrywania tego materiału jeszcze nie wiedział o tych przepisach, które dopiero wejdą. Te przepisy dopiero po tym materiale weszły w życie, na przykład takie, że można jeździć po tej ulicy, a nawet trzeba w pewnych przypadkach. Ale ja chciałem powiedzieć o czymś innym, typu, jakiego typu są to w ogóle rady, typu <laughs> uważajcie na siebie, raczej nie jeździcie tam, gdzie nie wolno, a jak jedziecie do jakiegoś kraju, no to zobaczcie sobie jego przepisy. I to są właśnie rady, jakie można usłyszeć od youtuberów. Ja lubię, jak ktoś jest w jakiś sposób autorytetem w pewnej dziedzinie, bo spodziewam się po tym, że jego rady będą dobre, ciekawe, a nawet unikatowe. Na przykład, jeżeli weźmiemy sobie dziedzinę filmu, no to taką jedną z ciekawych rad jest to, że jeżeli doświetlamy pomieszczenie zza okna, czyli musimy użyć bardzo mocnej lampy, która daje taki wielki snop światła, musi być ona mocna, bo chcemy zasymulować wpadające przez małe okienko światło księżyca, więc musi być mocna, żeby zdołała nam rozświetlić to pomieszczenie. No i takim trikiem jest na przykład to, że nie używa się zasłon w kolorze białym, tylko w kolorze szarym. I jeżeli założymy sobie zasłony szare, To one po użyciu takiej lampy dadzą nam efekt zasłon białych. I dlaczego nie możemy użyć zasłon białych? Ano dlatego, ponieważ wpadające światło takiej lampy zazwyczaj jest tak mocne, że po prostu mielibyśmy białą, przepaloną płachtę na oknie. A jeżeli wykorzystamy ciemniejszy materiał, to po tym jak zostanie on z dużą mocą światła naświetlony, wyda nam się na filmie jako biały. No i to jest taki trik. Innym trikiem, w zasadzie nie trikiem, a taką oczywistością, którą trzeba robić i którą mogę ja polecić na przykład wszystkim początkującym filmowcom, jest to, aby robić prace preprodukcyjne i być absolutnie zawsze na miejscu, w którym chcemy kręcić, przed finałowym kręceniem, czyli nie lecimy od razu w jakieś miejsce z kamerą, tylko się przygotowujemy i odwiedzamy to miejsce na przykład dzień czy 2 dni wcześniej. Również z kamerą możemy sobie wybrać kadry, ale nie akurat o kadry mi chodzi. Chodzi mi o całe prace logistyczne i dzięki temu, że tam będziemy wcześniej, możemy się ustrzec wszystkich czyhających na nas niespodzianek. I na przykład możemy się dowiedzieć, że z tego obiektu, gdzie chcemy kręcić, zawsze wylatuje ochrona i nas przepędza. I wtedy będziemy wiedzieć, że musimy sobie wybrać inne miejsce, że nikt nas nie wyrzuci i zaoszczędzimy czas w swoim finalnym dniu zdjęciowym. Albo na przykład wybierzemy sobie ładną polanę, pójdziemy na polanę, ale okaże się, że akurat na tej polanie w lecie latają bąki i dzięki temu, że byliśmy tam wcześniej, przyjdziemy już z offem, ze sprayem na komary w dniu kręcenia. Albo na przykład dowiemy się, że w tym miejscu obowiązuje strefa płatnego parkowania i będziemy wiedzieli, aby przybyć na to miejsce 10 minut wcześniej, kupić bilet i wystawić go za szybę. Będziemy również wiedzieli, które miejsca są najrzadziej zajmowane i które są dla nas najlepsze, żeby móc podjechać jak najbliżej. No i to są właśnie takie triki, takie porady, których no ja oczekuję, jeżeli spotykam się z rzeczami nowymi. A tutaj na filmiku mieliśmy porady w stylu: no jeździ jak jeździ, no stosunkowo bezpiecznie, nie za szybko, nie między ludźmi, a jak jedziesz gdzieś do innego kraju, to sobie zobacz, o co chodzi. No naprawdę wspaniałe porady. To jest tak, jakbym ja, laik, na przykład dawał porady na temat rzeczy, na które się kompletnie nie znam. No zróbmy sobie taki test, na czym się nie znam. No nie umiem pływać, łódki, kajaki i tego typu rzeczy, nie? I ktoś by mnie poprosił o rady i ja nagrywam filmik, nie? Gdzie radzę. No i jakie rady mógłbym wymyślić, nie? <laughs> W odniesieniu do tych rad od tego faceta z hulajnogi, nie? Oto tak. Jeżeli chcesz pływać łódką, to dobrze byłoby umieć po prostu pływać samemu. Jeżeli pływasz łódką, koniecznie włóż kamizelkę. Jeżeli idziesz na pływanie łódką, to postaraj się nie zabierać ciężkich rzeczy, bo jak będzie zbyt ciężka, to się może przewrócić i utoniesz. Jeżeli pływasz łódką i widzisz, że ktoś inny płynie łódką z naprzeciwka, to nie przepływaj blisko niego. Albo ubierz sobie rzeczy, w których nie zmokniesz. No, <laughs> rany boskie, no Takie rady mogę dawać, nie? No i przed chwilą widzieliśmy coś podobnego, no naprawdę wspaniałe rady, dużo się z nich dowiedziałem. Panowie i panie, mamy wielkopomną chwilę. Otóż zespół naukowców stworzył trójwymiarową symulację odwzorowującą szczurze wąsy. Dzięki niej da się lepiej zrozumieć, w jaki sposób gryzonie zbierają informacje na temat otoczenia. I jest taki wielki news na świecie, że udało się zrobić komputerową, graficzną symulację. Ja wam teraz pokażę, jak to wygląda. O, i mamy jeszcze podpis, że to jest pierwsza symulacja w ogóle szczurzych wąsów. Cudowna symulacja, piękna. Tam widzimy <laughs> białe tło za obiektami 3D, obiekty bez tekstury, włosy czerwone, pewnie dlatego, żeby było je lepiej widać. No i gratuluję. Jestem naprawdę pod wrażeniem. I jeszcze jedno, tam było podkreślone, że jest to symulacja, nie? No to wspaniała symulacja, po prostu jest taka główka szczura, jest jakiś kanał, o, nie? I tam o, symulacja. Moi drodzy, pokażę wam teraz najbardziej dziwaczną rzecz, jaką spotkałem ostatnio w internecie i jest to Instagram piłkarza Sergio Ramosa. Czegoś takiego nie widziałem absolutnie nigdy, będziecie w szoku. To jest, proszę państwa, najbardziej narcystyczny Instagram, jaki w życiu widziałem. Zobaczmy, jakie treści tam można spotkać. Co tu gość robi w ogóle? On jest gdzieś na plaży w kurorcie. Przedziwne, widzimy jakiegoś bushmana, który na tle jakichś tam bambusów w ogóle... Jezus. <laughs> On nie wygląda jak piłkarz, on po prostu wygląda, jakby oszalał na jakiejś wyspie po prostu z braku towarzystwa. Nie, jedziemy dalej. Tego jest tu mnóstwo, będą lepsze przykłady. Przeglądamy na bieżąco jego Instagrama tutaj sobie. I na przykład widzimy filmy tego typu. No przecież koleś dał telefon do ręki swojej żonie i powiedział: masz, nagraj mnie jak idę. I sobie idzie bez koszulki z wypiętą klatą, żeby pokazać, jak sobie schodzi, nie? Tam wraca gdzieś z treningu, nie? I takie ujęcia gdzieś na dół, na tyłek, nie? Czy jesteście w stanie mi wytłumaczyć, co pokazuje nam ten filmik? Ja się chyba domyślam, że Sergio Ramos chciał nam pokazać, jak bardzo jest piękny i niesamowity, że nawet jakiś tam drobny mięsień obok pachwiny mu się rusza, ale ja widzę tutaj chłopa, który leży jajami na jakimś oparciu i oglądamy jego ruchy tył-przód. Tutaj mamy trening na trampolinie i znowu mi wytłumaczcie jedną rzecz. Dlaczego gość, który ćwiczy w bokserkach, roluje sobie te bokserki tak straszliwie do góry, że przypominają majtki? No, czy to nie jest przesada? No przecież na siłowniach ludzie trenują w bokserkach. Nie przychodzi ci facet w majtkach na siłownię. Ale dla Sergio Ramosa to jest za mało, ponieważ jego ciało jest tak niesamowite, że nawet chce pokazać mięśnie na samym początku swoich ud, przy pachwinie.
Albo tutaj. Jest zima, nie? I zima nie jest straszna Sergio Ramosowi, jeżeli się tak wygląda jak on. Ja pierdzielę. Gość potrafi trenować w normalnej, przyzwoitej koszulce, ale mieć na sobie majtki na siłowni. Przecież to jest trening. Ja rozumiem, że w domu on sobie robi co tam chce potajemnie, a potem to publikuje, ale kurczę, facet jest na treningu i sobie na treningu nawet podciąga te bokserki pod szyję. No, no, no i znowu. Typ, kurde, w pieprzonych majtkach podciągniętych tak wysoko jak się da. No zobaczcie, no proszę was, no. Okej, ja rozumiem, że jeżeli trenujesz, to robienie takich zdjęć jest dla ciebie bardzo dobrą formą motywacji. Absolutna zgoda. Jeżeli zobaczysz siebie na takich zdjęciach sprzed treningu i zobaczysz siebie na zdjęciach na przykład 4 miesiące po treningu i zobaczysz, jak duża zmiana się dokonała, no to to może stanowić dla ciebie motywację. Zresztą sam ćwiczyłem, sam się też tym cieszyłem, że tam parę kilo mi ubyło, że jakieś mięśnie przybyły, więc nie widzę nic złego w fotografowaniu po prostu siebie, czy po prostu stylu życia fit. No ale zestawcie to, co mówię, z takim zdjęciem, nie? To jest po prostu kopalnia narcystycznych zdjęć. Znowu, o, ma bokserki, ale tam widać po pomarszczeniu tych bokserek, że on sobie chwilę temu je podwinął, żeby lepiej pokazać tam. Masakra, nie? Masakra, to... <laughs> Zobaczcie sobie Instagrama Sergio Ramosa, bo ja wam pokazałem tylko kilka przykładów, a tam jest po prostu cała masa takich fot, nie? I na każdych tam fotach tam, nie wiem, mięsień do góry, jakieś tak... Masakra, nie? Najbardziej narcystyczny Instagram w sieci. Okej, lecimy dalej. No i dochodzimy w końcu do sedna. Teraz odniosę się do komentarzy pod moim ostatnim filmem, bo było ich dużo i były bardzo burzliwe. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to chodzi o to, że tematyką mojego poprzedniego filmu był stosunek autorów do swoich patronów i tam pokazywałem jakość materiałów, która mogłaby być lepsza, ale nie była. Ten film zyskał bardzo duży napływ nowych osób, które wcześniej się nie udzielały w komentarzach, a teraz zaczęły i zaczęły tam po prostu pisać różne rzeczy. Teraz się im bardziej przyjrzymy. Podejrzewam, że któremuś z tych twórców się nie spodobało to, co o nim powiedziałem. No i gdzieś zostało to wspomniane i teraz ruszyła na mnie ta społeczność tych wszystkich osób i przytoczę wam najciekawsze komentarze. Nie każdy komentarz jestem w stanie pokazać, bo część tych najbardziej bzdurnych po prostu usunąłem, ale mogę przytoczyć je z pamięci. I na przykład chcę przytoczyć taki komentarz, w którym ktoś napisał mi, że kurwa, jak ty się możesz czepiać tam jakiejś jakości, jak u ciebie jest zawsze za głośno, nie? Nigdy u mnie nie jest za głośno. Raz, że montuję na słuchawkach. Dwa, że widzę wykres, więc widzę, kiedy jest za głośno, bo pokazuje mi się na czerwono. A trzy, film, który już zmontuję, oglądam nawet na telewizorze, właśnie dlatego, żeby zobaczyć, czy nie jest za cicho, czy nie jest za głośno. I jeszcze poddaję audio procesowi chyba tak zwanej normalizacji, Który to proces wyrównuje ścieżkę i właśnie zapobiega temu, żeby było za głośno. Ja to widzę i taka krytyka przypomina mi krytykę dzieci w szkole, typu jeden mówi, a ty nic nie umiesz do drugiego, a ten drugi do pierwszego, nieprawda, ale chciałem ci powiedzieć, że właśnie ty nic nie umiesz. I przecież to są kompletne bzdury, ale obiecuję wam, mój następny film pojawi się na 100% specjalnie z przesterami i będzie w nim za głośno. Był tam jeszcze taki jeden komentarz, chyba go teraz nie mogę znaleźć, bo go usunąłem albo gdzieś tam jeszcze nadal jest, gdzie brzmiał w stylu ciesz się, że Energik ma gdzieś takie filmy jak twoje i tym razem nie wyciągnie konsekwencji. No i nasuwają się mi dwa pytania. Po pierwsze, jakich konsekwencji? Czyli co zostałoby mi zrobione? Co by mnie złego miało spotkać? A dwa, za co konsekwencji? Ludzie kochani, czy wy nie odróżniacie czegoś takiego jak konstruktywnej krytyki od hejtu? Przecież mój materiał, właśnie tamten, nie był w żaden sposób hejtem. Wytknąłem tylko rzeczy, które mogłem zauważyć jako widz, które mogłem wytknąć, mogłem na to komuś zwrócić uwagę i ten ktoś powinien z tego wyciągnąć wnioski. No to jest nawet może taka trochę pomoc. Najłatwiej było mi wytknąć błędy u tych twórców, skoro oglądam ich na co dzień, no to widzę. Przecież bym sobie specjalnie nie włączał jakiegoś materiału, który mnie nie interesuje kompletnie, żeby się męczyć i na siłę doszukiwać błędów. Jeżeli coś takiego mi wpadło w oko czy w ucho, no to o tym wspomniałem, no i tyle. No i <laughs> jak można mówić o konsekwencjach dla mnie? Ludzie, dajcie spokój. I co czytamy dalej z tych komentarzy? Dlaczego nie podałeś źródeł? Pojawiła się przecież plansza, no to widać, co to za twórcy, no to raz. Dwa, no przecież pokazuje ich jakieś tam media społecznościowe, no to widać, że oni. No i trzy, na Boga, no przecież mówię nazwę tego twórcy, nie? To powiedziałem, że u Energika, u tego, no to chyba jest źródło, skoro gościa widać, skoro widać jego nick i skoro wypowiedziałem jego nazwę, no to jak nie podałem źródeł? Mi było też przykro, bo parę komentarzy, no to tam właśnie obrażało tych twórców i bardzo bym nie chciał, żeby moi widzowie tak robili, ponieważ mój materiał nie był obrażający tych twórców, tylko mój materiał zwracał uwagę na pewien problem. Więc też apeluję z tego miejsca, żeby nie pisać brzydkich komentarzy na ich temat, bo mój materiał nie miał nikogo obrazić. Był jeszcze taki komentarz, który brzmiał: wszystkie argumenty są błędne. No ludzie kochani, no naprawdę, zrobiłem filmik, w którym na konkretnych przykładach pokazałem dokładnie, o co mi chodzi. Żeby nie było, że po prostu mówię nieprawdę, pokazałem nawet również, jak można to poprawić. Był tam jeden przykład jakiegoś migania na ekranie, no i zamiast tylko mówić, że da się to poprawić, gdyby się chciało, no to poprawiłem to jakimś sposobem, prawda? Więc dałem konkretny przykład, udowodniłem, że się da, nie? I cały czas argumentowałem to, co mówiłem, pokazując na ekranie przykłady. No i ktoś mi potem pisze komentarz, że wszystkie moje argumenty są błędne. Naprawdę. Że każdy mój argument był błędny. No przecież jak takiego komentarza po prostu nie wywalić z kanału i autorowi nie dać bana?
No. Ja się jeszcze wrócę, bo znalazłem ten komentarz. Prawo autorskie nakazuje ci podać źródła cytowanych filmów w swoim materiale. Możesz to zrobić zarówno na filmie, jak i w opisie. No przecież zrobiłem na filmie, cały czas o nich mówię, cały czas padają nazwy ich pseudonimów, a ktoś jeszcze może pisać taki komentarz, że tego nie robię. No, ci ludzie komentujący moje materiały są naprawdę absurdalni. O, i proszę, kolejny bardzo bzdurny komentarz. On tutaj chyba wiedzie prym. Cytuję. Poza tym twój Patronite to żart. Potrzebujesz 650 zł miesięcznie, żeby raz w miesiącu pojawiał się odcinek. 650 zł to jest pierwszy próg, po przekroczeniu którego decyduje się wydawać odcinek zawsze każdego miesiąca. Prawda? Czyli oglądający nie czekają dłużej niż miesiąc. No i ja nawet w połowie nie dobiłem do tego progu, bo ja na Patronite zarabiam 100 zł, a mimo to od początku tego roku każdego miesiąca wydaję odcinek. Czyli nawet nie zostały spełnione te warunki, a ja z własnej potrzeby, z własnej dobroci, z własnej chęci zapewniania wam rozrywki po prostu te odcinki wydaję jako pasjonat. To jak ktoś może napisać i po prostu wypominać mi, że ustawiłem sobie, że akurat tyle potrzebuję, żeby to robić, skoro już to robię, nawet tego nie dostając, bo chcę, bo mam fajny kontakt ze swoimi fanami. Jak można napisać tak bzdurny komentarz? Czytamy dalej. 2,5 tysiąca złotych na wzbogacenie filmów o fajne pomysły, czyli statyści i rekwizyty. Niezłe wymagania jak na kogoś, kto wrzuca filmy raz na kilka miesięcy. No i teraz zobaczcie, jeżeli sobie wymyśliłem jakiś film, w którym potrzebuję udziału statystów, rekwizytów, który to będziemy kręcić w różnych tam częściach, na przykład Polski, dojazdy i inne takie rzeczy. Jeżeli sobie zaplanowałem odcinek z większym budżetem, to ta osoba pisze mi, że z racji tego, że ten epizod potrzebuje dłuższego czasu na realizację, to ja nie powinienem się tyle domagać. Jaki jest sens w napisaniu takiego komentarza? Gość nie pozwala mi na to, żeby odcinek powstawał przez jakiś czas, który ma być odcinkiem większym i rozbudowanym, tylko dlatego, bo jego zdaniem nie powinien on tyle kosztować. A co on wie o kosztach? I jeszcze ma pretensje do czasu realizacji. No, gość jest kompletnie odkorbiony po prostu. Czytamy dalej. Niezłe wymagania jak na kogoś, kto wrzuca filmy raz na kilka miesięcy, ma niecałe 2,5 tysiąca subskrypcji. Aha, czyli <clears throat> jego zdaniem osoba, która ma 2,5 tysiąca subskrypcji, nie ma prawa zrobić sobie, zaplanować jakiegoś fajnego filmiku, którego realizacja kosztuje, właśnie dlatego, że ma mało subów. Czyli jego zdaniem tylko osoby z większą ilością subów mają prawo domagać się pieniędzy od swoich patronów. No przecież to jest najbardziej książkowy, jaskrawy przykład po prostu idiotyzmu. I jak takiego komentarza nie wyrzucić po prostu z kanału, nie? Absolutnie dramat.
Jedziemy dalej. O, bardzo zabawny komentarz, słuchajcie tego. Nie wierzę, że Jędrzej dał ci pozwolenie na wykorzystywanie jego filmów. Gość publikuje na YouTubie, robi filmy dla publiki i ma mi dawać pozwolenie na wykorzystanie jego filmów. No przecież jest coś takiego jak prawo cytatu, przecież ja mu tych materiałów nie kradnę, nie podpisuję jako swoje, ja je komentuję. Można poddawać różne materiały, które pojawiły się publicznie, no jakiejś ocenie, więc z czym ma ten użytkownik problem? Tak samo możecie zrobić film, nie wiem, o mnie i możecie powiedzieć, że ten typ nie umie wypowiadać się do kamery. Wypowiada się źle, ma kiepską prezencję, ma kiepską dykcję i słaby głos i on ma denerwujący sposób mówienia i on tego robić nie umie, nie? I kurwa, nie umiesz robić filmów, no nie umiem, nie? <laughs> Ja nie będę miał z tego żadnego problemu. Ja do tego podejdę z uśmiechem, a ci się tam spinają w komentarzach. <laughs> Jezus, ale to jest niesamowite, co się dzieje na tym YouTubie, naprawdę.
Z nami kwita? Tak jest. No to wypierdalać mi stąd.
No i wiecie, ja takich przykładów mógłbym dawać naprawdę mnóstwo, nie? No bo na przykład wczoraj sobie oglądałem filmik o Enemy Territory. Fantastyczny film, tam w ogóle bardzo ładnie przedstawiona historia. Jak ktoś nie zna Enemy Territory, to sobie może obejrzeć ten film i się dowie wszystkiego. Wspaniała robota dziennikarska, merytoryczna. No i trafiłem na taki moment, nie? Na moment, w którym muzyka zaczęła zagłuszać po prostu to, co mówi prezenter. Zobaczcie.
I dodawały one takie możliwości jak podwójny skok, nowe bronie, możliwość zmiany klasy przy ciele poległego towarzysza i wiele innych. Ponieważ jednak żadnemu z tych modów nie udało się osiągnąć takiej pozycji jak ET Pro, zaczął się powolny, acz nieunikniony proces podziału społeczności. Ci, którzy przyzwyczaili się do jednego moda,
Ten film powstał dzięki pomocy patronów.
Nie? I coś takiego zostało wydane. No i przecież jak ja coś takiego <laughs> zobaczę, to mam prawo powiedzieć, że ci twórcy w ogóle nie oglądają swoich filmów po tym, jak je wypuszczą, nie? Mogą być takie kwiatki i ja wydany, wyrenderowany, no to wrzucamy i hej, nie? <laughs> Poza tym, dlaczego ta osoba, o której mówię, ona tak nagrywa te filmy, nie? Tak, tak strasznie blisko kamery, nie? Tak siedzi i stąd właśnie nagrywa. Są przecież jakieś zasady, jakieś tam plany. Mamy plan amerykański, czyli od kolan w górę, mamy plan od pasa w górę, tam od barków w górę. Dlaczego te filmy tak wyglądają, że ktoś siedzi i całego twarz na ekranie, nie? Może to tak trzeba robić, nie? Tak. On tak zawsze strasznie blisko nagrywa, nie? <laughs> Dobra, nie? Oglądałem też wczoraj nowy film Energika i tam padło takie pytanie, dlaczego zawsze jak jest cięcie, to muszę ściszać? I tam Energik odpowiada, nie wiem, o co chodzi, nie? No nie wie, o co chodzi, no bo nie wie, o co chodzi. Nie?
Dlaczego po każdym cięciu muszę ściszać dźwięk? Tu nie wiem zupełnie, o co chodzi.
Chodzi o to, że jeżeli na przykład mówi do kamery, mówi, mówi i Skończyła mu się bateria i musi podejść, wymienić, włączyć nagrywanie od nowa, to to nagrywanie od nowa nie ma takiego samego poziomu audio, tylko jest za głośny. To jest tak, jakbym nagrywał swój materiał o właśnie takim poziomie głośności jak teraz, a nagle go podgłośnił strasznie tak, że będziecie musieli się podnieść do telewizora i go ściszyć. I o to chodziło. No i Energik nie wie, o co chodzi. Moje show jest śmieszne, prześmiewcze, ironiczne, złośliwe, cyniczne. Ono po prostu takie jest i polega na wynajdywaniu błędów. Właśnie na tym polega degustator. Dlatego tymi wszystkimi rzeczami jestem dzisiaj strasznie zdegustowany i zapraszam do oglądania moich kolejnych odcinków. Aha, jeszcze wpadnijcie na mojego Patronite'a, bo wasza pomoc jest złota i nie zostanie zapomniana.